Dziewczynka źle się zachowała i się w ogóle nie uczyła. Tata już nie wytrzymał. Ona nie lubi chodzić do szkoły. Woliła grać.
<laughs> Ja, panie, nareszcie wolny od szkoły. Dobra, ale fajnie się z nimi grało. To odstawię sobie też pada i pójdę sobie tutaj na balkony. Nie wiem, podleję. Go nie było po tej... A, mi na głowie spadł. Nie było podejrzane, bo się dziwnie zachowuje. Tylko gram. No i tutaj pyk, pyk, pyk. Polejemy sobie. Dobra. Odstawiam się. No odstawaj to. Jeszcze mi się. A co to jest? A, mój misiek stary. O, dziwne coś. Dobra, idę. No, idę grać dalej. Już nie mam siły. Kurde, wyłączy mi się. Wyłącza. Wyłączaj. I co jest? O, jest!
10 minut później.
Co tu się dzieje? Co to jest za syf w tym pokoju, no? Ech, Ośka, już nie mogę. Jest tak dziewczynką niefajną. Wyłączam ci to. Zabieram ci wszystko. Nie będziesz sobie tutaj grała. Wyłączam, do widzenia. Biorę wszystkie takie karty. Widzisz, pa. Masz takie pokazane takie coś. To jest początek tylko. Dobra, wyłączam ci to i wyłączam ci. Będziesz się źle zachowujesz. Biorę te karty. Te no karty do grania. Już się będziesz sobie grała. Bo gdzie schować te karty? Tak tutaj, kurde, całka mi lata. Tu postawię te karty, ona się nie znajdzie. Bo jak postawię tak dwa karty. Tutaj, o. Zrobimy tak, chleb postawię tutaj, o. Nie tu. Tylko o, tutaj postawię. Tą kartę tutaj postawię, o. Ona się nie znajdzie. Jezus, no już się nie pogram. Nie lubię tego taty. Gdzie on schował tę kartę? Aha. Tata. No co? Gdzie są te karty? Nie powiem. O Jezu.
Nie wiem, idę do łóżka. Tylko odstawię na kanapę, na capkę i idę do łóżka. Skasam wszystko. Nara. I zamykam. Kończę muzykę. Nara. Boże, jak agresywna. Nie spodziewałem się tego. No dobra. Siądę sobie. Pooglądam jakieś ciekawe filmiki. Dobra. Też idę spać. Idę spać, wychodzę.
24 godziny później.
Ach, dobra, wyłączę. Ach, 8 rano. Nie mogę. To teraz włączę. Ja myślałem, bo te karty będę miała. No nie mam. Jak to codzienność jest. I co, dziewczynko, Aśko? To brzmi chyba twoje imię, dobra. I co? Jeszcze myślałem, że pograsz, ale chyba zapomniałaś, bo zaraz dostałeś karę na te kartki. To. Pobaw się tym kubką złotą. A nie będziesz się nudziła. On chyba, nie wiem, ale on chyba zapomniał, bo ma tutaj telefon, który ma 51%. Ciekawe, co on to się skapnie. Dobra, ja idę do sklepu, a ty nie kombinuj. Bla, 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 bla. Zostawiam te gówna i biorę telefonik. Dzwonię do koleżanki. Hej, koleżanko. Wiesz, bo dostałem karę, nie będę mogła z tobą grać. A bardzo szkoda mi. A za co dostałeś tą karę? No dostałam, bo za dużo grałem i się nie uczyłam. A, poczuję. Mogę się uczyć. Wiem, wiem. Chyba się wezmę naukę. Ale nie będziesz chciała grać, tak? No będę chciała grać, ale będę musiała się uczyć.
Aha, a nie dostałaś kali na telefon? Nie, bo tata się nie skapnął. To teraz możemy zagrać Robloxa. No wiem, ale on zaraz przychodzi, on tylko poszedł do sklepu. Aha, no to raz, dwa, trzy, dawaj. No dobra. No nie mała, nie kali, no. Dobra, zagramy jedną rundkę i będę musiała kończyć. No dobra. Dawaj, dawaj. Tylko sobie, o tutaj, bo lubię tak grać. Dobra. To dzwoni. Tata dzwoni do mnie. Ale dobra. Nie odbieram. Dobra, wajku. Dobra, wygrałam z tobą, dobra, papa, bla, tata wróci. Dobra, papa. Papa, papa. Dobra, muszę szybko odłożyć. Tylko się tata nie skapnął. Czemu, siostro? Czemu dziewczynko nie odbierałaś? A ja zapomniałem, bo mam telefona. Ja zapomniałam. A, dlatego, a jest włączony? Zadzwonię. Byłam na balkonie, a kiedy dzwoniłeś? Dzwoniłem 5 minut temu. No 5 minut temu to ja byłam na balkonie. Zobaczę, czy działało. Widzisz, dziewczynko, było słychać. Ale nie, ja nie słyszałam, byłem na balkonie i to było ciche. No tak. No dobra. Idę już zrobić obiad. Dobra, no to robię obiad. Bo na górze musiałem. Masz. Dziewczynko, masz cały obiad, bo się musisz coś zjeść. Będzie dobre. Będę jadę odłożyć do zlewu. Och, dobra, odłożę tutaj. Tylko z całką nie, halo. Te, bo całka mi się zbugowała. Co jest? Nie ma, odkleił się. Odklej się. Dobra, później się sprawdzi, a może to się odklei. Jedź tam, ja idę na balkon.
A, ciekawie może być. Am niam, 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 niam. Dobre to było. Tato, zjadłam. To daj pałeczki. Dobra, idę spać. Dobranoc. No kur... Dobranoc. Siadę sobie tutaj pałeczki postawię. A Jezus, to był ciężki dzień i ten wczorajszy też był ciężki.